Witam serdecznie, tym razem z Krakowa. Ja jestem pod Expo Kraków na konwencie popkultury japońskiej Magnifikon. Co to jest tutaj? Zaraz Wam pokażę. Sprawdzajcie. Magnifikon Expo to duży festiwal anime, mangi, gier i cosplayu, odbywający się co roku w Expo Kraków. To jedno z największych wydarzeń tego typu w Polsce, pełne konkursów cosplay, wystawców, warsztatów, prelekcji i atrakcji związanych z japońską oraz azjatycką popkulturą. Idealne miejsce dla fanów anime, mangi, gier i twórczości fandomowej. Na Magnifikonie możesz kupić między innymi gadżety anime, figurki, plakaty, mangi, rękodzieło i akcesoria do cosplayu. Możesz zobaczyć konkursy cosplay, pokazy, prelekcje, wystawców, artystów oraz wiele atrakcji związanych z anime, mangą i grami. Lecimy! Dobra, jak na razie mamy ciasteczka, mamy dwa buldogi i opcję taką. Dostępne przeróżne rzeczy typu koszulki, nie koszulki, kubeczki. Oczywiście ja jestem starszej daty, więc u mnie to Kapitan Tsubasa, Daimos, Dragon Ball i te sprawy. Tutaj już młodsze pokolenie, ale też może coś znajdę dla siebie przed wyjazdem do Japonii. Taki przedsmak sobie troszkę robię za trzydzieści dni. Uwaga, z wujem lecimy do Japonii, Tokio, a później do Sapporo na snowboarding. To sprawdzajcie w dalszych materiałach.
Jeśli chodzi o figurki, to najlepsze stoisko tutaj, można sobie sprawdzić jakieś kolekcjonerskie i tak dalej. Z każdego rodzaju. Ale nie są tanie, bo od stówy do nawet tysiąca albo i
Taka fioletowa. Ja Aha, Twilight, tak? Tak, to dla koleżanki.
mega dużo dostępnych rzeczy robionych przez samych tutaj ludzi, którzy siedzą, robią swoje stoiska. No i wystawiają, ludzie mogą sobie kupić. Zajawieńcy, popkultura japońska jest fenomenalna. Korzystając z okazji, zakupiłem sobie książkę, którą chciałem zamówić przez neta, czyli Poznaj Japonię. Więc już jest w kolekcji, wujo już ma dwie, ja na razie mam tą jedną, lecę dalej. A tutaj teraz takie bardziej hardkorowe, zobaczcie sobie. Klasunia, nie? Dla starszych, ale dla starszych Jest też stanowisko osiemnaście plus. Może mi się tam uda z kamerą wejść, chociaż nie wiem, czy można. Ale ogólnie tutaj, jeżeli chodzi o tych artystów handmade, bardzo dużo i ładnie, no mają talent. Ja to pozostałem na graffiti. Jestem stary jak Dragon Ball.
Travel in silence.
Dobra. Wchodzę teraz na drugą halę. Tutaj jest bardziej gamingowo. Mystery boxy. I czuję jedzenie, a jestem głodny, więc idę coś zjeść. Nie, w sumie sam nie wiem, co sobie wybrać. Te owoce są spoko, corndogi są spoko, ale chyba klasycznie zjadę z ramen.
Co będzie dla ciebie?
Tego Sichuana można?
Tak, on jest pikantniejszy.
To taki pikantniejszy.
Jajko czy bez?
Z jajkiem.
Dobra, karta?
Gotówką.
Dobra, czterdzieści cztery. Proszę. To jest.
Dobra.
Mam na Magnifikon. Przetestuję teraz Sichuana. Sichuana Ramenos. Tak wygląda. No, makaronik bardzo spoko. No to wjeżdżamy przed, przed, przed Japonią. To jest mój ostatni ramen. Później już tylko w Japonii będę rameny czaskał. Wygląda apetycznie. Jest ostry. Ponoć. A, prosto w oko. Tego makaronu naprawdę jest dosyć konkretnie. Z tego, co tam widzę, to jest to ramen Yayoi. Yayoi ramen. Jak to wujo by rzekł. Klasunia. Naprawdę klasunia. Corndog wjechał. Klasyka. Ale to bardziej mi się wydaje koreańska kuchnia ten corn dog. Za hot doga, znaczy tego corn doga trochę przegięta cena, bo jest trzy dyszki. Ale za ramen całkiem spoko, bo cztery dyszki. Tak więc ramenos. Oczywiście tutaj też ważne są gry i muzyka. Sprawdzajcie.
Jest też tutaj hala, gdzie wszyscy grają w planszówki. Miło spędzają czas. Event ogólnie trwa dwa dni. Ja tylko kupiłem bilet na jeden dzień. Bilet dla osoby pełnoletniej kosztuje sto dwadzieścia złotych, do dziesiątego roku życia pięćdziesiąt złotych. W sprzedaży można było kupić taniej. No, zobaczcie sobie.
Sometimes you have to make things on your own. And sometimes it's not much. Wires, lights, table and a chair, and maybe a P C screen.
Całe opcje make-upowe właśnie sobie tutaj przygotowują.
Very
Tutaj na scenie wypowiadają się artyści, czyli jak modelują i robią i tak dalej.
posing and modeling. I have people ask me questions surprisingly a lot about this, because I started off completely, again, not knowing what I'm doing. Still half of the time kind of feel like I don't know what I'm doing.
No i są też e, scenerie, w których można sobie porobić e, zdjątka fajne, klimatyczne. Tutaj zobaczcie. Także multum rzeczy, <clears throat> które można zobaczyć z popkultury. Od gier, wideo, po komiksy, cosplay, czyli przebieranie. Dużo mystery boxów, które można sobie kupić. Ale tak jak wcześniej wspominałem, to jest to wszystko już z tej epoki młodszych, młodzieńczych lat.
Na razie, jak przyszedłem po stoiskach, nie widziałem żadnej rzeczy, która jest moim zdaniem. Jednego Songo widziałem, tylko przebranego gościa do Songo. Tak to niestety nie ma tych starych czasów już. Zobaczymy, jak polecę do Japonii, może znajdę w tych wielkich e, megastorach komiksowych rzeczy, które mnie interesują. Idę, przejdę sobie jeszcze raz przez stoiska z zakupem. Sprawdzę, czy nie ma jakiegoś Daimosa, Tsubasy, czy tym podobne. No ja co, zaraz się będę zawijał i zapraszam na następne materiały. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego materiału. Jeśli Wam się podobało, zostawcie coś po sobie i zapraszam na kolejne materiały. Do następnego. Yo!